W ubiegłym tygodniu premier Donald Tusk spotkał się w Warszawie z prezesem Google Sundarem Pichaiem. Wtedy też dumnie ogłoszono, że rząd podpisał z Google list intencyjny, w ramach którego amerykańska spółka zainwestuje w Polsce 5 milionów dolarów w ciągu najbliższych lat, które mają zostać przeznaczone na szkolenia Polaków, m.in. z narzędzi sztucznej inteligencji i oczywiście przede wszystkim z tych narzędzi od samego Google. Oczywiście, tak niewielka kwota szybko stała się przedmiotem żartów, no bo przy założeniu, że szkoleniami ma zostać objętych milion Polaków, dawałoby to na każdego Polaka zawrotne 5 dolarów. Trudno jednak uwierzyć, że prezes jednego z największych big techów na świecie przyjechał spotkać się z premierem Polski po to, by ogłosić inwestycję 5 milionów dolarów. I z nieoficjalnych informacji wynika, że w ciągu najbliższych miesięcy ma powstać harmonogram prac dotyczących wdrażania rozwiązań sztucznej inteligencji od Google w kluczowych sektorach, takich jak energetyka, ochrona zdrowia czy w ramach rządowych systemów cyberbezpieczeństwa.